No to dzień dobry, misiaczki, w ten piękny poranek w Turcji nad jeziorem Salda. <laughs> Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Fit on Trip, a dzisiaj witam Was z kolejnym case'em, czyli wypoczynkiem nad wodą, jeziorem bądź innym moim ulubionym słowem, zbiornikiem wodnym. Z moich obserwacji wynika to, że największym problemem, jeżeli chodzi o ćwiczenie nad jeziorem, morzem czy innym <laughs> zbiornikiem wodnym, jest zwyczajnie brak motywacji. Ludziom się wydaje, że trening musi trwać 1,5 godziny i musi wyglądać nie wiadomo w jaki sposób. A tak naprawdę wystarczy sobie uświadomić, że wystarczy zrobić coś, co ja nazywam jednostką treningową, czyli zwyczajnie krótkim treningiem i stymulacją mięśni. Także pokażę Wam kilka ćwiczeń, w jaki sposób można w ogóle użyć otoczenia, gdzie tak naprawdę naszym otoczeniem nie jest nic oprócz kawałku plaży i wody. Lecimy. Abstrahując oczywiście od ćwiczeń takich jak pompki, przysiady, czy inne brzuszki, pod górkę nawet. <laughs> Możemy użyć całej długości plaży do biegania. Ale nie w taki sposób, że biegniemy 10 km w jedną, 10 km w drugą i tracimy najlepsze słońce i wypoczynek nad jeziorem. Tylko możemy zrobić coś na zasadzie interwałów, czyli sprintów. Czyli wygląda to dokładnie w taki sposób, że robimy kilka sprintów w jedną, kilka w drugą. Mordujemy się na maksa w maksymalnie krótkim czasie, żeby zwyczajnie nie zmarnować pięknego dnia nad jeziorem. Moją kolejną propozycją jest marsz, ale nie byle jaki marsz, bo marsz z wykorzystaniem oporu wody. Dlatego warto jest wejść sobie do jeziorka, morza, basenu, czegokolwiek innego zbiornika wody na wysokość waszych bioder, pasa. Oczywiście im wyżej, tym większy opór. Staramy się mniej więcej, żeby minimum to był linia waszego krocza i nie robimy nic innego, jak pracujemy całym ciałem i maszerujemy. Hop.
I w taki oto sposób pracujemy naszymi udami i mięśniami skośnymi brzucha. No i chyba najbardziej oczywistą rzeczą, jaką można robić nad wodą, to nic innego jak pływanie różnymi stylami. Czy to będzie kraul, czy to będzie żabka, cokolwiek, delfin czy inny piesek, dalej jest to jakiś wysiłek fizyczny. Dlatego tym cudownym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Sponsorem tego odcinka i tej serii jest firma Cheers, do której link znajdziecie sobie w opisie. A ja nic innego, tylko lecę robić swoje. Do zobaczenia!